Dzień dobry, dzień dobry. Mamy dwudziestego siódmego listopada, jest niedziela. Piękna pogoda. No niestety musieliśmy już pożegnać nasze motocykle. Ale coś trzeba robić, słuchajcie, coś trzeba robić. Motocykl to nie wszystko. Pozostają nam jeszcze rowery. Dzisiaj taki odcinek trochę z innej bajki. Jak nie wiem, czy wiecie, ale gdy zaczynałem swój kanał, to właśnie zaczynałem kanał na rowerze. No i tak postanowiłem, że no nie ma co, no kanał trzeba kręcić dalej. A więc latem będzie, będę kręcił z motocykla, a zimą będę kręcił z przygód z roweru. Jak sama nazwa mówi kanału, przygody z jednośladem. A jednoślad to nie tylko motocykl. Właśnie sobie śmigam na takim rowerze, na e-bike'u. Jest to dokładnie Cube Reaction Pro pięćset. Jak widzicie, nawet fajnie zapierdziela. Jadę sobie właśnie lasem na strzelnicę garnizonową. Dzisiaj jest piknik strzelecki. Już kiedyś, kiedyś dawno temu byłem. O, widać auta. Także zaczyna się. No kiedyś byłem i naprawdę miło sobie wspominam. Dzisiaj jadę sobie trochę postrzelać z broni palnej. Zobaczymy, jak mi idzie, czy w ogóle w coś trafię. Jest strzelnica. A widać stanowiska strzeleckie. No dobra, trzeba się ustawić do, do jakiejś kolejki i coś tutaj postrzelać.
Dobra, kałasznikow, tak?
Dobra. Takie.
Okularki, słuchawki, obowiązek i słuchawki.
Mhm.
Kałach.
Droty były też.
Rozumiem, że klasyk, tak?
Tak, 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 no. I pojedynczy niech będzie strzał tam.
Już jest. Pan kiedyś?
Jeszcze raz?
Słuchawki zakładamy, będę głośniej mówił.
Dobra.
Strzelał pan kiedyś?
Tak, raz. <laughs>
Wystarczy. Lufa w tamtą stronę i tyle.
Do.
Proszę się złożyć. Ja zaraz załaduję magazynek, załaduję. Zanim przygotuję broń do strzału. Tak. Nie polecam tu za bardzo rąk trzymać, bo tu jest element, który się rusza.
Dobra.
Za magazynek można.
Dla magazynu.
Gotowy?
Tak?
Broń gotowa do strzału.
Kurde, nic nie widzę. Par... Zaparowały. Będą się kłaść te tarcze? Jak trafię?
Powiem szczerze, powinny, powinny.
<laughs> Kurde, ja nic nie widzę przez te okulary.
Ale obowiązkowe są, nie można bez.
No, no. Kurde, zaparowały te okulary, nic nie widzę. W tą żółtą strzelam, nie, nie idzie.
Znaczy ja nie patrzę na cel, moim zadaniem jest patrzeć na broń.
No. Aha. Nie mogę Ile to jest metrów ta żółta tutaj naprzeciwko mnie?
Pierwsza chyba jest sto.
A to może tą tutaj bliżej, kurde. Kurde, nie trafiłem ani razu.
Powiem szczerze, nie wiem.
No wstyd. <laughs> Ale przez okulary, kurde. Dobra. Wszystko, dzięki. Dziękuję.
Proszę.
Dziękujemy. Kurde, nie trafiłem ani razu, aż niemożliwe. Czyli wniosek nasuwa mi się jeden. Oszukali mnie, dali mi ślepaki. Na bank. Mam dziesięć strzałów, broń małokalibrowa.
Co dla ciebie?
Małokalibrowa, dziesięć strzałów.
Proszę bardzo, okularki, słuchawki. Pistolet czy karabin?
Kurczę, podejdę, zobaczę, tak?
No. Gdzie to kładziemy?
Tu, tu, patrz. Mamy takie wiadro.
A. Co dla ciebie?
Yy, czyli to wszystko do wyboru?
Tak jest. Tu masz pistolety, tu masz karabinki.
I dziesięć strzałów, tak?
dziesięć strzałów, no.
To, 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 to może z tego tutaj.
Tu masz y, kolimatorek, nie? Laserowy.
Aha, no. Dobra, super. To jest należąco?
Należąco, no. Tu, tu nie mamy klęczących żadnych pozycji, nic.
Aha, okej.
Gotowy już do strzału?
Tak, tak, tak. Pojedynczo jest?
Tak, yy, tak. Oprzyj sobie. Yy, jak chcesz niżej, to kolbę niżej musisz dać, nie?
Dobra, dobra. Okej, rozumiem.
I celujemy tylko.
To wygląda obiecująco.
Tutaj są.
Czekaj, czekaj. Weź ten, weź palec ze spustu.
Tak.
Tutaj mamy kolimator.
Może tak przekręcimy trochę?
Dobra.
Dobra, chyba żyje.
Jest. O.
Poczekaj, znowu to samo mamy.
Dobra, a co tam się dzieje? Coś.
E, łuski nie wypluwałeś.
Aha.
Dobra, chyba działa.
Okej.
Podniosę ci, nie? Tę kółkę.
No, no, fajnie. O, właśnie. O.
Co, już pusty?
Chyba jo.
Ja nawet nie liczyłem, nie będę kłamał.
Kurczę, też nie.
Został, został jeden, ale on... Nie, ty, jest w środku.
Jest, jest, nie? Bo to nie było dziesięć.
Tu mamy jeden.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem chyba strzałów oddałem. To jest trzy jeszcze.
Rzucisz mi jedną kulkę? Dzięki wielkie.
Fajnie się z tego strzela, super.
Bardzo przyjemna broń.
No.
Ale mówisz ogólnie o kalibrze, czy o, o tej broni?
Nie, o tej broni w ogóle.
Fajna to jest, no.
No.
Bo to jest ergonomia ogólnie aera, nie? Tutaj jak, jak, jak dużo rozmiarowy.
I znowu złapał łuskę, ale to jak chyba ostatni był, co?
<laughs> Chyba tak. Coś wypadło, wypadł, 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 wypadł.
Nie wiem, czy on tak dzisiaj cały dzień.
A nie, to łuska.
Już jest okej, no. Dzięki wielkie.
Dobra, dziękuję bardzo. Fajnie. Super. O, tutaj plamy nie dałem. Wsadzili mi prawdziwe naboje. Nie, tam, tam w Kałasznikowie też były prawdziwe naboje, ale tam no, coś mi nie poszło. A idę jeszcze tam zobaczyć.
To jest wszystko ta, ta sama amunicja, czyli tu i tu. E, I niżej też jeszcze się taka trafia. Natomiast dziewięć na dziewiętnaście obecnie jest najpopularniejszą amunicją na świecie.
No dobra, tu się nic nie dzieje. Trzeba wracać do domu. Kurde, trochę nie mogę przeżyć, że nie trafiłem z tego kałacha ani razu w tarczę. Hmm. No fakt faktem, kurde, okulary zaparowały i naprawdę słabo było widać. Ale myślałem, że mi to lepiej pójdzie. Tam próbowałem na trzysta metrów cały czas. No kurde, człowiek nie ma wprawy, nie? Z tej drugiej broni nawet nie wiem, co to było, jakaś tam mało kalibrowa, takie małe naboje, ale fajnie się z tego strzelało. Taka, taka jak taka amerykańska M cztery to była. Z kolimatorem. Takie fajne zielone światełko pokazywało, wyznaczało cel. No fajnie się z tego strzelało, praktycznie każdy strzał trafny. Tam chyba dwa razy nie trafiłem, dwa razy się ta broń zacięła, łuski nie chciały wyskakiwać. No zmęczone są te pistolety, zmęczone, ale fajnie się strzelało. No dobra, jadę do domu na kawkę. To by było tyle. Pozdrawiam was, przygody z jednośladem. Odpalajcie rowery i rura.